Teraz skąd wziął się Twój pomysł na terenówki, na jeżdżenie z terenówkami z ludźmi? Jak na to powiedzmy wpadłeś?
Wiesz, to zaczęło się od takiej pasji po prostu. Gdzieś chciałem jeździć zawsze w takim offroadzie, po prostu kupiłem terenówkę, bawiłem się tutaj w okolicznych takich naszych wąwozach, w kamieniołomie. A pomysł tak wyszedł sam, wiesz, po prostu od ludzi. Gdzieś tutaj Kazimierz miasto turystyczne, no więc gdzieś tam ktoś z hotelu, a może taka atrakcja, a może ktoś się przejedzie. No i jeden chętny, drugi chętny, a później wszystko, wiesz, gdzieś tą paczką pantoflową to się rozniosło. No i coraz więcej tych klientów, także to nie tyle tak jakby kupione auto tak, żeby na nim zarabiać, tylko gdzieś taki później sam pomysł wyszedł, żeby sobie trochę tą eksploatację do zabawy zarobić, nie?
Jasne, ale też ważne jest to, że u Ciebie można jeździć za kierownicą, niekoniecznie jako tylko pasażer. Można też samemu sobie po okolicy pośmigać, pojeździć, doświadczyć na własnych rękach, jak to działa, nie?
Tak, wiesz, wyszedłem z takiego założenia, że właśnie ktoś, żeby mógł poczuć ten smak, wiesz, tej jazdy terenówką, wsiada sobie za kierownicę, jedzie. No oczywiście musi mnie słuchać, tak, żeby było bezpiecznie i żebyśmy tam nic nie uszkodzili. Ale generalnie myślę, że to bardzo fajny temat, dlatego że no, pasażerem też jest fajnie być, ale jednak za kierownicą czujemy, tak, te wszystkie górki, jak auto się zachowuje, no można zarazić się taką pasją też.
Dobra, czyli jak najbardziej do polecenia. Zapraszamy na ruszajwteren.pl. Do zobaczenia w Kazimierzu.